Środa. Słówko na dziś. Czyta Tomasz Knapik. Krótko mówiąc, mamy dwie możliwości. Albo uznamy za poprawny sposób, w jaki wyrażają się użytkownicy języka, albo będziemy walczyć z bytami, które uznajemy za nieeleganckie. W tym pierwszym przypadku musielibyśmy uznać za poprawne słowa typu poszłem, weszłem, wzięłem, włanczać. Czy na pewno jesteśmy na to gotowi? Bo jeśli jesteśmy, nie powinniśmy mieć najmniejszego problemu z akceptacją takich zdań. Od razu napisałem do niego e-maila, żeby była pełna jasność. Przeczytałem dziś rano twojego posta po imprezie i ręce mi opadły. Dostałem od niej esemesa i już wiedziałem, że z nami koniec. Brzmi dobrze? Chyba jednak nie. Pojawiają się wątpliwości i są w pełni uzasadnione. Bo piszemy kogo co? Maila? Nie. Piszemy kogo co? E-mail. Od razu napisałem do niego e-mail, żeby była pełna jasność. Przeczytałem kogo co? Posta? Nie. Przeczytałem kogo co? Post. Przeczytałem dziś rano twój post po imprezie i ręce mi opadły. Dostałem kogo co? Esemesa? Nie. Dostałem kogo co? SMS. Dostałem od niej SMS i już wiedziałem, że z nami koniec. To było Środa, słówko na dziś. Czytał Tomasz Knapik.